Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Chałupka i widzimy się dzisiaj w kolejnym odcinku, w odcinku, w którym będę opowiadał znowu o świetle. Będę te odcinki sobie tak dozował, bo po prostu uważam, że warto jest rozbijać to na takie mniejsze tematy, a nie walić informacji do jednego odcinka, więc na spokojnie, stopniowo będziemy się bawić światłem, tematem światła. Dzisiaj będzie o świetle miękkim, co to jest, no i siłą rzeczy powstanie też odcinek o świetle ostrym, twardym, niekoniecznie miękkim. Przepraszam za głos, pora roku zobowiązuje, zaczynamy. Co to jest światło miękkie? To jest takie światło, gdy rzucamy go na przykład na twarz i jeżeli powstaje jakiś cień na tej twarzy, to nie jest on zakończony ostrą krawędzią, tylko mówimy wtedy, że on ma taką, takie łagodne zakończenie, jest takie rozmyte, w pewien sposób bluruje się jakby ta krawędź, czy gradientuje i jest po prostu takie miękkie, przyjemne światło, które pada na tą twarz i nie zostawia właśnie żadnych ostrych cieni. Pewnie spotkaliście się z oświetleniem Golden Hour. To jest takie określenie, którego używamy w przypadku określenia pory dnia, czyli zachodu słońca. Wtedy słońce generuje taką piękną barwę pomarańczową. Ta temperatura barwowa z automatu jakby nam w zasadzie maleje, bo schodzimy jakby coraz niżej w skali Kelwinów i to światło z każdym momentem, gdy słońce zachodzi, zaczyna robić się coraz bardziej miękkie. I tak naprawdę w pewnym momencie przy dobrych warunkach mm, mamy w ogóle zero cieni na twarzy. Jakby to światło jest na tyle miękkie, że pięknie jakby rozchodzi się nam na tej twarzy i mamy fajny efekt miękkiego światła. I teraz w ostatnim odcinku mówiłem o różnego rodzaju lampach i tam też gdzieś częściowo używałem tego określenia. Pamiętajcie o tym, że są na rynku już lampy, które z automatu mają wam zapewnić miękkie światło. Są to lampy, które posiadają jakiś modyfikator tego oświetlenia, ale już jest coraz więcej tych produktów, które powodują, że nie może zdjąć tego, tego modyfikatora. Ja na przykład teraz oświetlam się taką lampą, która właśnie ma na stałe przypięty taki panel, który zmiękcza mi to światło i jakby to był świadomy zakup. Chciałem właśnie taką lampę. Mówię to tylko dlatego, żebyście się nie zdziwili w pewnym momencie, że yy, na przykład będziecie chcieli zrobić coś na ostrym świetle albo bardziej się pobawić modyfikacją tego światła i może się okazać, że po prostu nie będzie to możliwe. Jak robimy w ogóle miękkie światło? Temat jest stosunkowo prosty, że albo właśnie używamy modyfikatora oświetlenia, yy, albo modyfikatora oświetlenia.
Ale różni się to metodą. Pierwsza metoda to jest używanie modyfikatorów typu na przykład softbox, czyli jest to taki przedmiot, który montujemy sobie zazwyczaj bezpośrednio mm, zaraz za źródłem naszego światła, czyli za lampą. I on jest jakby takim pudłem, gdzie to światło odbija się, on jest wypełniony taką ameliniową, odbijającą powierzchnią i na końcu jest zazwyczaj poszewka nylonowa w kolorze białym, która po prostu zmiękcza nam to światło. Światło, które przychodzi przez to, już staje się miękkie, bo zaczyna ono nam się rozbijać. No i tutaj ta poszewka nylonowa właśnie powoduje, że, że będzie miękko. Jeżeli macie blendę, to w podobny sposób możecie jej używać i też przepuszczać właśnie światło przez blendę. No ona zazwyczaj ma taki jakby taki tryb, taki, taką możliwość używania jej właśnie, żeby rozproszyć nam to światło. To jest taki biały, mleczny materiał i właśnie wrzucamy sobie lampkę i przez tą lampkę, jakby za tą lampką ustawiamy sobie ten materiał. Pamiętajcie, że możemy modyfikować jakby odległością, co będzie fajnie widoczne, jeżeli będziecie na przykład coś oświetlać, jakąś postać, czy twarz, czy cokolwiek, to pobawcie się jakby z tą odległością tej blendy od źródła oświetlenia i zobaczycie, jaka jest kolosalna różnica. Ale też pamiętamy o tym, że mając możliwość odbijania światła, możemy właśnie to światło odbijać i wtedy też będziemy mogli dążyć do tego, żeby go zmiękczyć. Znowu tutaj z pomocą nam przyjdzie blenda i wtedy albo będziemy sobie przepuszczać bezpośrednio, tak jak mówiłem wam wcześniej, przez ten filtr rozpraszający, ale też możemy spróbować za pomocą tego filtra odbijać to oświetlenie najnormalniej na świecie. Może wam też przyjść z pomocą chociażby odbijanie styropianem, zwykły biały styropian, którego używają wszyscy absolutnie na planach. Możecie spróbować pobawić się z, już mając tą blendę, tam są też takie różne srebrne, złote możliwości, ale z tym radzę uważać, bo to często obraca się w drugą stronę, że to światło się nam utwardza i wygląda to brzydko, nienaturalnie, sztucznie. Gdzie, Szymon, mam używać oświetlenia miękkiego? Ja zrobię, słuchajcie, odcinek, gdzie podam wam kilka gotowych setupów na to, jak układać światło i wtedy już z tą wiedzą, którą będziecie mieć, będziecie kumać, o co nam wszystko chodzi. Niemniej jednak, żeby zrobić takie krótkie streszczenie, gdzie możecie tego używać, to przede wszystkim oświetlenie twarzy w formie światła dopełniającego, czyli na przykład teraz z tej strony bije mi to światełko i, <coughs> i ono tak naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach pokrywa właśnie moją twarz. Ja używam oświetlenia w tym przypadku miękkiego, ponieważ chcę mieć właśnie ładnie wyeksponowaną teksturę mojej twarzy. Chcę, żeby ten cień, który generuje się na tej stronie mojej twarzy, był właśnie miękko zakończony. I tak naprawdę miękkie światło właśnie jest dobrze używać w przypadku oświetlenia twarzy.
Jeżeli będziemy używać oświetlenia twardego, będą te krawędzie mocno zakończone, to oczywiście możemy to robić, bo nie ma, nie, nie możemy tego zabronić, ale używamy to zazwyczaj wtedy w takich sytuacjach, gdzie chcemy uzyskać taki efekt uboczny, czyli na przykład y, używamy tego w horrorach, pokazujemy jakieś ciemne charaktery. Y, jeżeli na przykład chcemy coś bardziej efektowego y, spróbować, to bawimy się właśnie tym takim krawędzią ostrą, zakończoną. Y, jak sobie poglądacie większość filmów, chociażby na Netflixie, no tam raczej świecimy miękko. Im miękciej, tym ta tekstura twarzy będzie przyjemniejsza, będzie bardziej naturalna i sami pójdźcie, przejdźcie się na taki golden hour i zobaczycie, jak ta twarz jest oświetlana. Fajnie jest przyjść sobie i posiedzieć na przykład dwie godziny, ponagrywać sobie kilka shotów i zobaczycie, jaka jest przepaść. Jeżeli na przykład macie jakiś format YouTube'owy, to też co jakiś czas pojawiają się takie setupy na odcinkach, widzę to u różnych twórców, że dają sobie lampkę za siebie i robią sobie taki spotlight. To jest takie, taki rodzaj oświetlenia, gdzie po prostu wypełniamy sobie jakby taką kropkę i ta kropka ładnie nam się rozchodzi na ścianie, za mną. Na przykład tak ma prawdopodobnie Tomasz Kopyra z blogu kopyra blog kropka com, kopyra kropka com kropka p l, edu. Ale mogę was wprowadzić w błąd, więc teraz wyświetla się pewnie jakaś tam przebitka pokazująca, o co mi chodzi, to wtedy właśnie też fajnie jest to rzucać miękkim światłem, bo ono rozchodząc się na przykład po ścianie tekstury, będzie fajny gradient nam powodowało. A jak rzucimy coś ostrego, to tak naprawdę będzie jedna taka przepalona plama, no i nie będzie wyglądało to dobrze. No i słuchajcie, no miękkie światło to miękkie światło, każdy powinien w swoim e, portfolio sprzętowym posiadać coś, co wygeneruje nam miękkie światło. Pamiętamy o tym, że do generowania jakościowego światła, które ma być miękkie, potrzebujemy faktycznie dużej mocy i porządnych lamp. Ciężko jest to robić takimi L E D ami, ale jest to gdzieś tam powiedzmy skuteczne. Z takich rekomendowanych lamp w takim low budżecie, bo pewnie was to interesuje, wszelkiego rodzaju świetlówki, to takie żarówki, mówiłem o nich w ostatnim odcinku, pokazywałem je. No i do tego właśnie modyfikator światła, czyli taki softbox. Już takie zestawy dwieście trzysta złotych i możemy zacząć już na takim czymś pracować, bawić się i sprawdzać, co i jak wygląda. Pamiętajcie też o tym, że każdy modyfikator, że tych modyfikatorów jest sporo, do softboxów fajnie jest wyposażyć się w taki plaster miodu, tak to nazywamy. Jeżeli jest taka opcja, to fajnie by było ją mieć, bo wtedy możemy to światło kierować. Światło y, miękkie jest takie specyficzne, że ono nam się bardzo rozprasza w różne strony, więc takim plastrem miodu możemy kierować go tam, gdzie będzie nas to interesowało. Jeżeli jest taka opcja w twoim softboxie, to warto jest tam dorzucić stówę, czy nie wiem ile to tam kosztuje, żeby właśnie Mieć tą możliwość kierowania tego światła, bo najgorzej jest, jak ono nam ucieka, albo na przykład chcemy oświetlić jakiś mniejszy punkt, a oświetla nam całą ścianę, to takie rzeczy denerwują. Ok, to by było na tyle. Jak macie jeszcze jakieś kolejne pytania, wrzucajcie w komentarze. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Troszeczkę ta seria może być przesunięta w czasie, dlatego że pojawiają się teraz sprzęty, które będę recenzował, które będę wam pokazywał, więc na spokojnie. Ale na pewno będzie jeszcze kilka odcinków. Dzięki za uwagę. Idę pod koc. Trzymajcie się. Na razie, cześć.